Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale oraz w dzisiejszym odcinku będziemy sobie przechodzić parkury z zakładki nowy, czyli to, co każdy kocha najbardziej. Więc no, zapraszam was na piękny, kolejny piękny odcinek z blockstarplanet. Okej, jesteśmy w wybieraniu, ale tutaj nie, klikamy tą zakładkę nowy, pyk i tutaj mamy. O, widzę, że tutaj widzę cudo jakieś. Zor. Nie wiem, czy dobrze o wymawiałam, ale dobra. Idziemy sobie tutaj. Pięknie jesteśmy. Pyk, pyk, jesteśmy. Dobra, boję się, że tutaj będzie jakiś klucz, ale dobra, skaczemy sobie dalej. Ogólnie parkour mi się wygląda tak, wygląda mi na bardzo przyjazny. Nie wiem czemu, ale przyjazny, tak. Przyjazny dlaczego? Ponieważ jest fajny. A co jest fajne? Demka. Więc parkour to demka? Co? Ogólnie to nie wiem. Nie wiem, jakie ja dzikie ogólnie tam obliczenia robię, żeby dowieść, że parkour to demka. No, ja nie wiem.
12 seconds later.
Dobra, wprowadzę was, dlaczego tak się jakby wkurzyłam lekko. Ogólnie ja mam roboty obok. I mi ciągle wiercą. Znaczy, chyba tego nie będzie słuchać na odcinku. Chyba że nie wiem. Nie wiem, ale mi ciągle po prostu wiercą, że mam ochotę wziąć jakieś kamy. Nie! Nie! Wiesz co, nie, Demka jest grzeczna, Demka jest bardzo grzeczna. Nie, nie rzuci kamykiem. Nie, nie chciała rzucić kamykiem tam na budowę, żeby przestali chociaż na chwilkę 10 minut. Nie, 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 nie. Nie, nie polecam też tak robić. Nie, na serio nie. Ale dobra. Skaczemy sobie, skaczemy, skaczemy. O kurde. Lawa to jest agresator, taki agresja. Ja nie wiem, co ja tej lawie zrobiłam.
A few moments later.
Ja nie wiem, co ja jej zrobiłam. Mnie od razu atakuje, już mam raz, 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 dwa, trzy, cztery, pięć kresek. 5 kresek mam po prostu. No nie wiem, co ja jej zrobiłam. A 5 kresek z ilu ja mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Z 10. 10 minus 5 to 55. Widzicie? Czyli widzicie, no widzicie, ja i moje obliczenia. Ale dobra, hop, hop. Jesteśmy ogólnie sobie daleko dość w tym parkurze. Więc to fajnie, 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 polecam, polecam. Możecie trochę ciszej, robotnicy, błagam! O kurde, chyba usłyszeli.
A few moments later.
Oż wy, kurde. Zaczęli głośniej młotkami teraz. O nie, nie, nie. Nie. Nie, nie, nie. Załamałam się. U, teleporter. Zium, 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 zium. Jedziemy sobie, znaczy idziemy. Zium, zium. Okej. Ogólnie sobie dalej idziemy i póki my tak idziemy sobie daleko, daleko w świat. Ogólnie, no to czas na reklamę. O, jednak nie. Jednak wyszliśmy z tego. A tutaj jest za niedługo meta. A nie, dobra, no to starczy mi na reklamę. Czy wam się nudzi w życiu? Ogólnie jest wam smutno, nie umiecie niczego zrobić, jesteście tacy jak ja, że ogólnie jedyne co tam potraficie to dobrze mówić, nawet nie. Albo po prostu wam się bardzo, bardzo nudzi, no to was zapraszam na mój serwer Discord, link w opisie. Nazywa się on Kamyki Demki. Jeżeli was nie ma tam, no to zapraszam. Spokojnie, nie będziecie się musieli martwić, że ktoś wam tam spinguje. Tam się nikt nie odzywa, wszyscy się mnie boją. Nie wiem czemu. Jeżeli tam jesteście, to się nie bójcie, nie bójcie, nie. Nie, nie bójcie się mnie, nie warto się mnie bać, naprawdę. Naprawdę. Ten pędzel nie wygląda tak brzydko z bliska, naprawdę. No. No, no, no. Nie warto się mnie bać, dlatego zapraszam was na ten serwer Discord. Ogólnie powiem, że piękny on jest. Na serio jest on piękny, bo tam się starałam, żeby, wiecie, dobre emotki w ogóle. Jaka jeszcze reklama tam mogę? A, możecie sobie liczyć. Ogólnie już jesteśmy tam na razem z serwerem na 500 ileś, więc spokojnie, może uda nam się dobić do 1000. Nie, nie! No ogólnie zapraszam tam. No a jak widzicie, ten parkour mi przerwał reklamę, więc wychodzę stąd. 5 minut przechodzę ten parkour. Oj, oj. Robotnicy, przepraszam. Bajo jajo.
Okej, jesteśmy ogólnie. Teraz, jaką masz teraz lekcję? Nie mam lekcji, jestem po szkole. Tak. Trudna lawa. Trudna lawa? <gasps> Lajka dałam. Demka, czy ty oszukiwałaś? To dobra. Ja się tłumaczyć nie będę, ponieważ sama na to zwróciłam uwagę. Nie, nieważne, nie. Niech lepiej Demka się już nie mówi. Nie odzywa. Ale to by odcinek by był nudny. Dobra, nieważne, odzywa się, siemanko, tutaj ja, która się odzywa. A tak w ogóle, no to teraz robimy dzikie obliczenia. Ta reklama moja trwała 2 minuty. Ile? 2 minuty? Tak dużo? O, a ja przyszłam parkour. Nie no, najlepiej. Widzicie, kurde, jak Demka najlepsza. Demka to pro. Dobra, wybieramy sobie jakiś jeszcze parkour. Parkour. Parkour? Co? Co? Jaki akcent Demka robi? Boże. Spoczko. Spoczko. Hejka, co tam u ciebie słychać? Spoczko. No to spoczko. No to wszystko ok. O Boże, jaki długi parkour. Ja nie wiem, czy ten odcinek się wyrobimy nawet. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, skaczemy sobie. Hop, hop, hop. <laughs> Hop, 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 hop. A, kolejna reklama. Ja przepraszam was, ale muszę, ponieważ jeżeli nie wspomnę o tym na odcinku, to ponieważ wszyscy widzowie zrobią mi papa i po prostu oj, oj, oj. Za dużo tych reklam chyba mówię, tak, tak. Ale ogólnie, jeżeli jesteście nowi na kanale, no to polecam zasubskrybować kanał. Jeżeli nie chcecie, żebym pomalowała wam twarz oraz dorysowała dwa wąsy, no to macie taką ochronę. I ja wszystko sprawdzam. Szanse, że się pojawię u was w domu, są bardzo niskie, ale nigdy nie zerowe. Pamiętajcie o tym oraz zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie widzieć pięknych, takich więcej pięknych filmików jak ten. Tak, piękny ten filmik jest, ja wiem, ja wiem. Wy mnie kochacie za to, prawda? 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 Hehe, hehe. Ale dobrze. Ogólnie skaczemy sobie dalej. A, zapomniałam jeszcze o promocji, ponieważ tam wiecie, reklamy, reklama, a ja nic nie daję wam. Co Demka to złol wielki. Bo ja znowu ciebie sprzedaję. Ale nowym widzom o połowę taniej, czyli jeżeli zostawicie albo łapeczkę w górę, albo subika, no to wtedy macie 50% szans, że dostaniecie bajojajo. A jeżeli obydwa, no to wtedy bajojajo leci do was. Tak, tak.
Tak, tak, no według mnie promocja pierwsza klasa. A jeżeli jesteście stałymi widzami oraz macie już z 3 bajo jajo, ponieważ z ponad 3 razy sprzedawałam, tak, wiem, dużo, no to możecie dostać takiego twardego. No, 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 no. Jeżeli macie słupka od dawna, no to tym bardziej. No, no. Demka poleca. Demka montażystka! Zrób tutaj podpis, żeby było, że Demka poleca. Okej, dziękuję. Dziękuję, UW. UW, dziękuję. Okej, skaczemy sobie dalej. Ogólnie już robotnicy przestali. Robotnicy przestali. O Boże, chyba oni skorzystali z promocji. A ja ciągle ginę tutaj. Zaczynam się odrobinę bać o siebie, ponieważ ja robię te reklamy i w ogóle. Jeżeli chcecie wesprzeć Demkę taką fajną tyberkę, no to wiecie co robić. No.
2000 years later.
Chyba w dzisiejszym odcinku jest za dużo reklam. No trudno, no. W następnym odcinku będzie ich mniej, obiecuję wam. Obiecuję wam to, moi kochani widzowie, których kocham bardzo. Naprawdę was kocham, moi drodzy widzowie, ponieważ gdyby nie wy, to by mnie tutaj nie było, bym ogólnie sobie siedziała sobie w lekcjach i bym się uczyła tam, a dzięki wam do tego nie muszę, no nie, że nie muszę robić, tylko mam nowe zajęcie, więc tak, tak. I jeżeli teraz zginę, to znaczy, że muszę wyjść. Wychodzimy, bajo, zadecydowane, wychodzimy. Więc no, to by było na tyle w dzisiejszym pięknym odcinku, w którym były głównie reklamy, ale spokojnie, jeżeli nie macie mnie dość oraz, no to zapraszam was na inne odcinki, w których jestem lepsza, tak samo, taka 1 do 1 demka, demka. Tak, tak. Więc no, zapraszam tam bardzo i... Paparazzi! O mój Boże! Paparazzi! Ty, nie, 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 ja muszę jakoś pozować. Noga, noga szybko tak jakoś. Dobra, hop, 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 dziękuję, dziękuję. Dziękuję, mua, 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 dziękuję. Widzicie, tyle się dzieje pod koniec odcinka tylko w demki. Dziękuję wam bardzo za odcinek oraz przepraszam was za wasze uszy. A ja się z wami żegnam. Papatki, bajo.